Serwus YouTube, dzień dobry wszystkim, bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale, dzisiaj ze mną Eliska i dzisiaj robimy mega fajną rzecz, dlatego że w dzisiejszym odcinku będziemy budować w Minecrafcie i jednocześnie w LEGO, ponieważ LEGO napisał mega fajny zestaw, pokaż go, Eliska.
Hejka!
Jest mega fajny, także dzisiaj, uwaga, uwaga, to będzie mocny odcinek. Eliska ma za zadanie zbudować ten zestaw LEGO, jakby w realu z LEGO, a ja mam za zadanie zbudować ten zestaw LEGO w Minecrafcie. Ta osoba, która wygra, jest po prostu lepsza i nie wiem, szacun dla tej osoby do końca życia. Zobaczymy, co to będzie. No i jeszcze dodatkowo, słuchajcie, mamy takie dwie przeszkody, mianowicie zamknięcie oczu na 2 minuty, kiedy nam powie przeciwnik, oraz budowanie jedną ręką na minutę. Także myślę, że to będzie mocny odcinek. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. Zapraszam na nasze Instagramy oraz jeszcze przede wszystkim zapraszam do opisu, ponieważ tam jest wszystko a propos właśnie tego LEGO. Także no, wbijajcie koniecznie. A my co? Myślę, że słuchajcie, powoli będziemy zaczynać. Dobra, także Elizie wyciągamy tutaj te LEGO wszystkie. Ja nie wiem, jak to zrobisz. Życzę ci powodzenia. Masz przede wszystkim instrukcję tutaj dla ciebie.
Dzięki.
Także ten. No co no, Eliza, let's go. Ja myślę, że dasz radę. Mocno trzymam za ciebie kciuki oczywiście. <laughs> Ja muszę sobie dać gdzieś to, kurde, to Lego na górę, tak żebym mogła się na nie patrzeć i je po prostu budować w Minecrafcie.
Ja nie wiem.
Także zaczynam odcinek, zostawcie łapkę, jeżeli chcecie takich więcej. I let's go po prostu.
Dobra, ale zacznijmy od tego, ja nie umiem układać instrukcji.
Lecimy z tematem. Ja sobie zacznę od ja ci tutaj robię jak najwięcej miejsca i ja sobie po prostu zacznę zabierać rzeczy po prostu takich, to będę budować inaczej.
Dobra.
To nie będzie. To mamy tutaj trochę mało miejsca, no ale trudno. Jak się pomieści, to się wszystko zmieści.
Dobra.
Dobra, widzowie, ja już sobie, jak widzicie, wyciągnęłam tutaj bloki. Ja je po prostu tutaj sobie dałam, żebym mogła z nich korzystać. Eliza tutaj też, jak widzicie, wyciągnęła sobie bloki swoje, tylko że w realnym świecie i w realnym życiu.
Spoko, tylko że ja nie umiem tego ludka ułożyć.
Eliza, to jest ludek dopiero, błagam cię, no nie mów mi, że ludka nie umiesz układać.
Nie wiem, gdzie jest przód jego.
Nie no, ja nie wytrzymam po prostu. To jest w ogóle jakaś...
Czemu on ma jakiegoś białe dwie?
To jest tak by the way jakaś w ogóle w górze ta... Jak ja mam to zbudować, to musi być w górze, najwyżej to sobie przeniosę w jakiś sposób, nie wiem, nie mam pojęcia, ale dobra.
Jaka w górze?
Lecimy, słuchajcie, ja to i tak sobie powolutku zrobię.
I don't know. Ej, gówno.
Więc tak, robimy to w ten sposób. Ja już sobie tutaj robię po prostu podkładkę, tak, podkładkę, nawet nie wiem, co za bardzo jest.
Ty mnie chciałeś oszukać, ja tu to dopiero będę robiła. Ja się ciebie nie słucham i ja dojdę daleko.
No dobra, rób po swojemu, rób se po swojemu i zobaczymy, kto wygra ten konkurencję.
Czekaj, bo on tu ma jakiegoś coś w łbie.
Dobra, ja myślę, że ja wygram. Ja jestem mistrzem budowania.
Dobra, ludka sobie odpuścimy na razie, okej?
No i zarób co chcesz, kurde, no co ci mogę powiedzieć. Ja powinnam mieć tą instrukcję tak by the way, bo ja też bym powinna tutaj mieć jakieś rzeczy, bo ja nie wiem, jak mam to zbudować. Mam tylko jeden jakby rysunek tego i ten jeden rysunek wisi nade mną tutaj i dlatego się patrzę w górę, dlatego że jakby pudełko ma po prostu nad głową i ten.
Spoko, ja też.
Teraz.
Patrzcie, ile już mam. Patrzcie, jakie są fajne.
Przecież możesz tam pokazać do kamery.
Aha, przepraszam. Patrzcie, jakie są fajne.
Okej. Fajna.
No, a nie? Czekaj, bo to już trochę za dużo dla mnie.
Okej, Eliza. O nie, to nie to. Nie wiem, jak to wygląda tutaj z tyłu, więc ja to po prostu <laughs> zrobię tak na oko, bo nie mam tego z tyłu jakby widocznego zestawu.
Dwa takie.
Muszę sobie zobaczyć bliżej, o, jak to wygląda.
Jak coś, to ci nie dam ci instrukcji, żartowałam.
Dobra, ten dół może taki być.
Czekajcie.
Jak to jest symetryczne? Gdzie to jest moje? Dobra, to jest to moje.
Ja się nie wiem. A, jednak będzie. Nieważne.
Okej, raz, dwa. I zarobimy tą samą w ogóle budowlę. Ała! Co to w ogóle jest za ten? Już chciałaś oszukać, tak? Już chciałaś mnie w ogóle tutaj przeszkodzić mi w grze, fajnie.
Co chciałam? A co ja ci zrobiłam?
No, popchnęłaś mnie.
<laughs> Przepraszam, mi klocek spadł.
Mhm, tak to się teraz nazywa.
Ty mi go zrzuciłaś, po prostu ty mi go zrzuciłaś umysłowo jakimś cudem.
No, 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 na pewno. Dobra, teraz zrobimy coś takiego. Tutaj zrobimy...
Ej, ale super.
Tego nie wiem, jak zrobić, ale jolo. Damy radę, dobra. Robimy tak, robimy teraz tutaj tak, tutaj tak. Ej, widzowie, mi idzie po prostu wyśmienicie, ja nie mogę, jestem mistrzem tutaj.
Mi też.
Dobra, i nie wiem jak tutaj, czy są, to jest sandstone, sand... Yeah, jak dobrze, to jest taki...
A czemu ty budujesz na Creative'ie? Ja sobie sama zbieram moje klocki.
A na czym? No na pewno w ogóle, Liza, please. Tutaj są dwa takie. Tu powinno dać jeszcze w ogóle chyba dywan.
Ale to jest ciężkie bardzo, to jakby...
To jest dywan tutaj chyba tak, taki cyjanowy. Gdzie jest cyjan?
Gdzie? No, to jest taki dywan.
Tu jest cyjan, dobra, zrobimy w takim razie tutaj tak. No i zaprzestań mnie tutaj popychać, bo mnie to już do szału doprowadza.
Przepraszam!
I tutaj wiecie co, nie wiem co to jest tutaj po prawej stronie, bo to jest taki kosz.
Chciałam.
Ja to po prostu, wiecie co, ja to improwizuję. To będzie improwizacja, kochani.
Weź sobie ten, beczkę.
No właśnie chcę zrobić tak, albo kompost.
No, a kosownik nawet wygląda lepiej.
Kompost, patrzcie, no i to wygląda idealnie, nie?
No, myślę, że tak.
Dobra, jest dobrze. Nie wiem co to jeszcze na dole ten, ale ten. I tak, jest to zrobione w taki sposób. Mamy to główne pomieszczenie jako tako. Tu jeszcze ten tył bym musiała zrobić jakoś, ale jeszcze nie wiem do końca jak. Także na razie tylko sobie tak zostawię, ale wiecie co?
Ej, ale to jest niemożliwe.
Chyba jedną rzecz tutaj zmienię. Żeby tutaj to miało ręce i nogi, bo tutaj też tak jest, żeby to były większe okna jakby. Więc tak to zrobimy. Pięknie, dobra i teraz z którą, bo mamy trzy budowle do wybudowania w sumie.
Ej.
I tak ci idzie, ale może to zrób tak, żeby tutaj widzowie wiedzieli.
Nie rozumiem.
Dobra, ja mam to porobione. I teraz tak, dwie rzeczy musimy jeszcze zbudować. I chyba zrobię tą wieżę, którą ty teraz budujesz. Myślę, że to jest dobry pomysł.
No ja właśnie...
Jak ja w ogóle dawno nie grałam, jakby mega fajna opcja to jest. Mega zarąbista sprawa. Nie wiem, jak tutaj to wygląda.
No bo to masz tak jak klocki Lego, tylko że... Nie jak klocki Lego.
Kurde, jak to zrobić? Ja pierniczę, to jest jakieś szkło znowu dziwne.
Możesz sobie u mnie tak jakby podpatrzeć. Patrz, to jest coś takiego. Widzisz?
Aha. Kurde, najgorzej. To jest najgorsze, że ja nie wiem.
Wiesz, to jest zrób z takich małych szyb, z takich jakich trzymasz.
Najgorsze jest to, że nie wiem właśnie, jak to za bardzo rozplanować sobie tutaj. Się ten kwarc na przykład tu, nie wiem, czy to dawać tutaj też, pokaż to, jak to, gdzie jest ta twoja wieża. Dobra, pokaż, bo tutaj masz to, o, to jest aż to jest równiutkie, tak? Na 3, dobra, super, dzięki, że mi tutaj pomagasz, Eliza, naprawdę doceniam.
Jednak nie. Aj, rozumiem, w porządku.
I teraz tak, biorę to i teraz tak.
I najgorsze będzie... Ej, mam problem.
Jaki?
Dobra, żartowałam.
Nie mogę z ciebie, naprawdę.
Co za sierota.
Serio z ciebie nie mogę. Dobra, nie wiem, czy to wygląda tak, jak to powinno wyglądać, ale mam nadzieję, że tak naprawdę widzowie się staram, okej?
I zgubiłam to.
Co?
No tego, co przed chwilą <laughs> ułożyłam.
Eliza, przestań. Nie wiem, czy to robisz specjalnie, czy co. Ja już kończę moją budowlę, chciałam ci powiedzieć.
O, znalazłam.
Aha! Koło ratunkowe budujesz jedną ręką. Czas start. Jedną ręką.
Nie, ale nie potrafię.
No <laughs>
Mi już ciężko dwoma.
No trudno, budujesz jedną ręką.
Dobra, to ty też budujesz jedną ręką. Nie, to...
Jak mam budować jedną ręką w Minecrafcie? To jest Ej, no w Minecrafcie to jest...
Przez ile? Przez 2 minuty.
Minutę. Dobra, jest 28 po prostu. Czas start.
Dobra.
Ja pierniczę, jak ja mam budować jedną ręką? Przecież się nie da w Minecrafcie budować jedną ręką. Dobra, ja muszę po prostu robić jakieś...
Tu też się nie da.
Dobra, liany przynajmniej sobie zabiorę, czy coś takiego.
Ej, bo ja tego nie mogę przykleić jedną ręką. <laughs> Przykleić.
Eliza, ja nie da się jedną ręką, bo to ciężko strasznie. Czekajcie, ja tutaj próbuję coś...
Nie
Nie! Wyrzuciłam! Dobra.
Ej, <laughs> nie wiem, czy to było widać w kamerze, ale próbowałam to przykleić.
Eliza, proszę to zostawić. Jedną ręką możesz budować tylko.
Zapominam o tym.
No zapominam, jesteś oszust po prostu, numer 1.
Nie jestem oszust.
Dobra, teraz raz, raz, dwa, trzy. Nie, na dwa to zrobimy, żeby to ładnie wyglądało.
Ale to jest krzywo.
Kurde, bez sensu. Niech ten czas szybciej leci.
Au.
Czemu ten czas tak wolno leci? Najgorsze to, że mam jeszcze zamkniętymi oczami, to już w ogóle będzie tragedia.
No, to już naprawdę będzie...
Masakra, nie wiem, czy my jak to damy radę, ale dobra, ale jakoś musimy.
Ja zrobiłem?
Dobra, Eliza, jeszcze trochę, jeszcze 30 sekund.
Ale instrukcję mogę dwoma?
Nie, no wszystko jedną ręką, co ty w ogóle oszuście jeden?
No jak nie?
Nie ma opcji, dobra, lecimy do góry. Teraz się musimy cofnąć.
Kurde, to jest tu trochę bardziej ciężkie.
Kurde, najgorzej, muszę obsługiwać i klawiaturę, i myszkę jedną ręką. Wiesz, jakie to jest ciężkie?
Wiem.
No, pewno ciekawe.
No wiem. Uwierz, słoneczko, że wiem.
Kurde, i tutaj są jakieś trzy w ogóle ten. Ej, ja to źle zrobiłam trochę.
Czemu? Ła!
Kurde, no źle to zrobiłam. Dobra, to zaraz to się poprawi.
Ha, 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 ha.
Dosięgnę tam, dosięgnę tam.
A bo to musi być takie wysokie?
Nie wiem, Eliza, ja po prostu to robię. Dobra, koniec jest. Możesz dwoma już. Yo!
Super.
Jak łatwo teraz jest, naprawdę widzowie. I no budowanie jedną ręką jest mega utrudnione. Ja to źle zrobiłam, ale nie można niszczyć tych rzeczy już, których jakby zrobiłaś, wiesz.
Ej.
No ale trudno.
Czemu?
No nie można. Jak już wiesz, że jedną ręką ten, no to bez sensu potem ten.
No dobra. No dobra.
Dobra, co dalej? I tutaj jeszcze kolor szary, ale taki ciemny szary, więc tutaj musimy go znaleźć nowego.
Oliwka. To to?
Co to to?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jak to działa?
Nie wiem.
Chyba nie wiem, o co tutaj z tym chodzi, ja to po prostu robię na też takiego...
Ha, jestem już na 15.
Ja jeszcze mi zostaje jedna budowla i do budowy.
Jedna tylko?
Tak, ej, to nie może latać.
Chyba się pogrzało.
Tak to zrobimy, żeby nie latało i żeby to wyglądało w miarę sensownie i normalnie.
Ale to jest niemożliwe, że ja mam ten.
Dobra, wygląda git. To jest, widzowie, moja druga budowla, która jest po prawej stronie. Nie wiem, jak bardzo jest ona podobna, wiem, że prawie wcale, <laughs> ale okej. Jest to podobne? Do tego Lego? Jest, co nie?
Jest, dobra, lecimy dalej, widzowie.
Ale nie masz tu tego zielonego, tu tego.
Czego?
Proszę.
No przecież liana to jest, co tu rośnie.
To nie... Aha.
I co, Eliza, proszę mi tutaj nie robić takich rzeczy, ale jedną rzecz tutaj zmienię.
Ja będę jeszcze musiała 3 takie liany zrobić?
No stara. W ogóle dajcie znać w komentarzach czy też lubicie jak ja budować Lego, bo ja naprawdę mega lubię, także jeżeli lubicie, to dajcie po prostu znać w komentarzach, ja sobie chętnie komentarze poczytam wasze, także no piszcie, słuchajcie.
Ja lubię.
Ale ja tutaj za ten czas muszę to jakoś to wybudować, ale ja nie mam po prostu pomysłu. Mogłam to trochę większe zrobić i tak by było, to by było łatwiejsze. Ale już trudno. Dobra, jak tam Eliza?
Jej, lecę z drugim opakowaniem, ale zostały mi klocki.
Jak to klocki?
No patrz. Nie wiem, czy to ja coś źle zrobiłam.
Teraz muszę ten... Jakie klocki, co? No to teraz druga ten.
Ale tu mam jeszcze, czy to są zapasowe.
Może zapasowe, nie wiem, ale pokażę, jak to wygląda do kamery. Tak to wygląda w kamerze tutaj, tutaj wam też pokażę. <laughs> Więc ten, no jest cool, jest naprawdę cool. Ja teraz, ogólnie z racji tego, że Eliza sobie dalej robi, no to ten, wiesz co? Z zamkniętymi oczami. 2 minuty.
Ale ja nic nie zrobię.
Czas.
A mogę sobie chociaż klocki przygotować?
2 minuty. No możesz klocki.
Tak jakby, żebym wiedziała po prostu, o co ci chodzi.
Dobra, możesz klocki przygotować i masz 2 minuty.
No bo
Start. Jest 36 do 38 budujesz, Eliza z zamkniętymi oczami. Nie wiem, jak ty to zrobisz, szczerze powiedziawszy, ale dasz radę.
mam zamknięte oczy, nie wiem, czy widać.
No widać, że masz zamknięte oczy, jakby ja to widzę, ale jestem trochę przerażona tym, co tutaj kminisz. I za po prostu buduj. No buduj, no nie ma tak, że nie budujesz. No nie ma tak, że nie budujesz.
Ale ja nie wiem, gdzie są te części!
No trudno, ale nie możesz nie budować, musisz budować cały czas.
O, to.
Takie są zasady tej gry. I tutaj w sumie zrobimy tutaj sobie pochodnie, okej, lepiej, better.
Klocek!
Widzowie, ja już tak naprawdę skończyłam.
A ja nie widzę.
Jeszcze masz 30 sekund. No ale no buduj te 3 klocki, ze sobą złączyłaś w 2 minuty, babo.
Ale ja nie wiem, no bo ja nie mam klocków!
Stara, to jest, takie są zasady tej gry. Dobra, możesz już otworzyć oczy, minęły 2 minuty. <laughs> Dobra, widzowie, jakby wam to powiedzieć, Eliza zapomniała o jednym kole ratunkowym dla mnie, dlatego że nie, jakby, tu masz jeszcze na mnie zamknięte oczy, ale ja już skończyłam budować, jakby ja już mam wszystko pobudowane.
Ty już skończyłeś? To mogłeś mówić.
I jedynie co, to czekam.
Ale nie masz ludka zbudowanego tam na górze.
No przecież jutra nie będę budować.
No musisz zbudować!
Aha, mam to czarne jeszcze zbudować.
No właśnie, to teraz on daje ci to, że nie możesz widzieć.
No dobra, no to czarne. Tak?
W sensie przygotuj sobie bloki tylko, żeby ten... Bo ja sobie nie przygotowałam na przykład i mi było ciężko.
Dobra, dobra. No nie no, przygotowałaś, przecież o co ci chodzi.
Nie.
3, 42, 1, start.
Czekaj, która jest 40, no.
7, 8. Myślę, że będzie ok.
To jest bez sensu. Przecież. Ale dobra.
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 Schodzimy teraz niżej. Dobra, żeby nie było czoku, czuję. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Mhm. 8, 8.
2, 3.
Co ja robię? 5, 6, 7, 8,
<laughs> To nawet nie stawiać bloków.
9. Dobra, teraz się wróciłam chyba. Okej, raz.
To nie w tą stronę.
O kurczę! <laughs> Co ja zrobiłam?
Nie wiem, I don't know.
6, 7, 8.
Dobra, my już mamy tu coś takiego.
Kurde, to jest ciężkie.
To jest ta płaszczka, co lata jak coś.
A! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
To nie ten klocek.
Długo jeszcze?
No, minuta jeszcze.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No nie!
Yeah!
Emilia! Teraz muszę ci TNT twoją jedną budowlę muszę mieć jeszcze raz.
No chyba w snach.
No to co robisz, kara?
Dobra, no. Patrzę się na to, jak ty budujesz. Jak ty budujesz się, bo...
Kara! Kara! No nie ma tak!
Patrzę się na to, jak ty budujesz.
Emila, ja nie patrzyłam!
6, 7, 8. Dobra, ale kłamca jesteś.
Nie, Emila, ja nie patrzyłam! Ale ja nie patrzyłam, nie!
Minęło już? Minęło już? No to w takim razie muszę mieć zamkniętą oczy.
No Emila, ja nie patrzyłam!
Ale o co ci chodzi? Ale ja też nie patrzyłam.
No widziałam!
Spojrzałam tylko na twoją budowlę.
Emila, no patrzysz teraz!
Dobra, mogę już grać. No na co się patrzę?
Nie, bo masz jeszcze minutę!
No dobra, no to będę przez minutę sobie budować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie, bo jesteś niesprawiedliwa i grasz nie zasadami, <laughs> Emila.
Chyba.
Nie, bo to jest nie w porządku.
Ja gram totalnie. Dobra, minęło już. No nie da się dalej.
Nie, jesteś przegrana.
Ale bez sensu.
No już minęło.
Już. No i dziękuję.
No ale jeszcze masz minutę.
No ej, no patrzę na to!
Masz za karę minutę!
Cicho być. Patrz, co tu się dzieje.
Ale masz za karę minutę.
Nie.
Emila, to jest niefajne.
Ale o co ci chodzi, stara?
Bo grasz nie z zasadami.
Co ja zrobiłam? To jest mocne, to jest naprawdę przemocne.
<laughs> Nie w porządku to zrobiłaś. Jest mi przykro z tego powodu, bo ja gram z zasadami specjalne, <laughs> żeby...
Dobra. No dobra, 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 no pierdu, pierdu. Niesamowite. No i co było dalej? Potem się obudziłaś, super, Eliza. Lecimy, widzowie, let's go! Już pół godziny trwa ten filmik, nie mogę nic czynić, nic tutaj zostało wybudowane, więc musimy tutaj improwizować. Co ja skończyłam? W pół godziny skończyłam moją budowlę, więc teraz jedyne co, to czekamy po prostu na Eliskę, także no, Eliza... Ej, czemu ja w ogóle mam kwiatka w lewej ręce? O co chodzi? Nie wiem, dlaczego ja to zrobiłam, ale spoko opcja. Także co, ja mam wybudowane wszystko i po prostu czekamy teraz na Eliskę, aż zrobi i ten, i tyle. Dasz radę. Dobra, Eliza już kończy, widzowie, ja nie mogę, to są ostatnie, ostatnie klocki. Ostatnie, widzowie. Dobra, moi drodzy, skończyliśmy już, słuchajcie, w końcu nasze budowle, także Eliska, po kolei lecimy z budowlami, więc tak, to jest budowla numer 1. I tak się ona prezentuje, że tak powiem, tutaj, w tym miejscu.
Si.
Jest bardzo cool. I teraz ja oczywiście, czekaj, weź to zabierz stąd, bo teraz muszę myszkę zabrać i tak dalej, wszystko pozbierać.
Assemble
I tak ona prezentuje się, słuchajcie, tutaj u mnie, zbudowana przeze mnie.
Tak.
Także pierwsza budowla właśnie w ten sposób u mnie i u Eliski. I teraz tak, druga budowla to jest, dajmy na to, że to. Więc tak się prezentuje, widzowie, u mnie właśnie w ten sposób, tutaj, tak, o, pięknie, tak, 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 okej. I u Eliski się prezentuje w ten sposób, ona ją tak zbudowała.
Pokaż to, że w ogóle to się może ruszać i te klocki Lego serio są super.
Okej, dobra, tak to wygląda. Także no teraz też musicie jakby no porównać to wszystko i zapamiętywać te budowle, ponieważ to wy będziecie wybierać, która budowla jakby jest lepsza, czy w Lego, czy w Minecrafcie.
No.
I tak, ostatnia budowla to jest ta główna chyba budowla, która wygląda w ten sposób u Eliski.
O nie.
Zobaczcie, tak wygląda przód, tak wygląda tutaj bok, wygląda tył w ten sposób, tutaj ten fajny komin chyba, czy coś, jakby to wygląda normalnie, nie to co u mnie.
No, czy to.
Także tak to wygląda, pokażę jeszcze te potworki. Tak wyglądają te potworki, zobaczcie, w ten sposób, ja tego nie mam.
Zobacz, pokaż to, że się wykrzywia im głowa i w ogóle.
No tak, może być taki potworek w ogóle.
No.
Dobra, zarąbista sprawa i jeszcze potrzymaj to, bo tutaj są jeszcze ważne rzeczy, mianowicie <laughs> jest ryba, którą możemy sobie tutaj włożyć.
Tak.
Jest kocik, widzowie, to jest Daisy, nazwijmy ją Daisy i hipek.
Ojki.
I teraz słuchajcie, u mnie ta budowla wygląda ona otóż na następująco. No ja myślę, że ej, no poradziłam sobie, to jest co prawda, jest troszeczkę zniszczone, no ale jakby no nie miałam tego jak inaczej zrobić.
To była najłatwiejsza rzecz tutaj.
No kurde, no ale i to wszystko przez to, że musiałam to zamkniętymi oczami budować. Także no, tak to właśnie wygląda. I teraz słuchajcie, wasze zadanie to jest dać znać w komentarzu, które budowle wam się bardziej podobają i które są lepsze i dokładniejsze. Także zagłosujcie, czy moje w Minecrafcie, czy Eliski w realu. No i jeżeli chcecie, słuchajcie, taki zestaw Lego, to zapraszam koniecznie do opisu. Wbijajcie, ponieważ tam wszystko macie, także no, zapraszam. Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro o godzinie 18:30 jak codziennie. Także do zobaczenia, papatki, miłego dnia albo wieczoru, w zależności, w której godzinie to oglądacie. A jeżeli chodzi o Lego, to naprawdę mega polecamy. Pa, pa!
Hejka!